Siemanko, tu Karol Garncarz, świeżutko po gali Prime Time Wrestling 2 w Chorzowie, ze mną Ewa Kleo Brodnicka, dobry wieczór.
Dobry wieczór, witam wszystkich.
Jak to było, pan Pawłowski zadzwonił, powiedział: Ewa, jest fajne wydarzenie, chodź, zobaczysz, czy jakoś wcześniej miałaś coś związanego z wrestlingiem?
Nie miałam, natomiast czasem powiem Ci, oglądam, interesuję się amerykańskim wrestlingiem. Nie jestem jakoś wielką fanką, natomiast z panem Pawłowskim oczywiście jesteśmy w kontakcie od gali High League, tam prowadził i rundki, i był konferencjerem, także no, zapraszał mnie już nawet na pierwszą galę, wtedy nie mogłam się pojawić i jestem dzisiaj. Jestem mega zaskoczona, dlatego że nie spodziewałam się takich emocji, nie spodziewałam się tak żywo reagującej publiczności. Co tutaj się w ogóle działo?
No właśnie, bo tutaj jest totalna różnica względem zwykłych, mam na myśli tutaj walk czy bokserskich, czy MMA, bo tutaj publiczność jest częścią tego wydarzenia.
Tak. Dokładnie, i to było widać, czasem aż wiesz, takie ciarki przechodziły po całym ciele, jak no, kibice fajnie właśnie reagowali, ale też no, ci zawodnicy tak już mają takie super profesjonalne podejście. No i widać, że to jest wielkie show, te przebrania, wiesz, nawet widziałam taki jeden płaszcz z takimi cekinami i stwierdziłam, sama bym chętnie w takim wyszła. No wiesz, walki też są dla mnie interesujące, bo ja jakby no wiem, że to może nie jest do końca, wiesz, takie no, prawdziwe, jak się ogląda chociażby porównując MMA czy boks, ale jestem pod wielkim wrażeniem atletycznych umiejętności tych ludzi, tak? Jak oni są fajnie atletycznie zbudowani i jak, no jakie tam figury w ogóle robią, te kombinacje. Nie jest łatwe.
No właśnie, podobali ci się dzisiaj tak dobrze zbudowani mężczyźni w walce wieczoru na przykład?
No jasne, że tak. <laughs> Nie, no jasne, że tak. Jakby nie wiem, ile lat musieli trenować, żeby taką formę zrobić, ale no miło się to ogląda. A szkoda, że dzisiaj kobiet nie było. Że babki w tym nie walczą.
No, jeszcze w polskim wrestlingu kobiety nie zadebiutowały, ale liczymy, że się to zmieni, bo oczywiście w światowym wrestlingu to też jest bardzo ważna część.
Aha, tak. Tak.
Powiedz, Ewa, widzimy na twoim Instagramie, wróciłaś do treningów, kontuzja kolana chyba zażegnana, prawda?
Zażegnana, ale coś tam cały czas czuję, ale no już chyba ta kontuzja będzie ze mną do końca życia. Będę musiała dbać szczególnie i uważać na to kolano, ale wróciłam i jeszcze tego jakby no nie mogę powiedzieć, ale szykuje się walka. Chciałabym zawalczyć w boksie, chciałabym jeszcze w tym roku zrobić również walkę freakową w MMA, także plany są, aby tylko je zrealizować.
Rozmawiałem niedawno z twoim trenerem Gasem Karenem, on mówi, Ewa ma kontrakt na kilka walk w MMA, ale szykuje się też coś w boksie. W Polsce, za granicą?
Tak. Pomidor. <laughs> Nie no, mam taką nadzieję, że niedługo będę wszystko mogła powiedzieć.
Dzisiaj jest też, można tajemniczo, dzisiaj jest też konkurencyjna gala, też z nazwą, ze słowem Prime w nazwie, w Łodzi.
Tajemniczo. <laughs>
Nie ciągnęło cię, żeby jechać na takie wydarzenie?
A wiesz co, jakoś ciągnęło mnie tutaj, żeby przyjechać, żeby sprawdzić, jak ta gala będzie właśnie wyglądać wrestlingowa i naprawdę nie żałuję. Także podjęłam dobrą decyzję, że dzisiaj byłam tutaj na tym evencie.
Czyli dobrze się bawiłaś?
Bardzo dobrze się bawiłam. Wiesz co, wychodzę w ogóle taka uśmiechnięta, naładowana taką pozytywną energią, tak przesympatyczni kibice, ludzie. Organizacja naprawdę mega.
Myślisz, że to może w Polsce się przyjąć tak na dłużej?
Właśnie, wiesz co, myślę, że po tym, co dzisiaj zobaczyłam, że jesteśmy na mniejszej hali, ale że to w przyszłości zapełni dużo, dużo większą halę.
Czy ta porażka z Lil Masti, przepraszam, strasznie mi się dzisiaj język plącze.
A musiałeś, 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 co? Tak, słucham. <laughs>
Czy będzie rewanż po prostu? Bo rozumiem, że ty jako prawdziwy sportowiec, jako prawdziwa zawodniczka na pewno ta zadra gdzieś jest.
Na pewno mam ambicje sportowe, jeśli chodzi o boks. Wiesz co, chciałabym oczywiście rewanż z Limas i chciałabym wejść w pełnej formie, żeby nie było żadnych niedomówień, na pewno już nie wyjdę nigdy z kontuzją, więc pewnie zrobię jeszcze jakąś walkę i być może potem uda się zorganizować rewanż. No, wiele osób mnie dzisiaj o to pytało.
Ci widzisz, kibice po prostu oczekują takiego starcia znów.
No właśnie, więc myślę, że jest to do zrobienia.
Okej, terminowo, jak to wygląda? Kiedy walka bokserska?
W tym roku będę mogła pewnie ogłosić, nie wiem, za kilka tygodni.
Najpierw boks, potem MMA, czy odwrotnie?
Tak bym chciała, najpierw boks, potem MMA.
Kilka dni temu były walentynki. Udane święto dla pani Ewy?
<laughs> Słuchaj, świętowałam 3 dni. <laughs>
Z jednym mężczyzną czy z trzema?
Nie bądźcie za... Dobre pytanie, genialne pytanie z jednym.
A jaka odpowiedź?
<laughs> Z jednym.
Okej.
Z jednym. Świętowałam hucznie, wiesz, jak sobie wybierzesz dobrze, to nie potrzeba kilku. <laughs>
Okej. Ewa, dziękuję w takim razie bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Mam nadzieję, że będziesz miło wspominała ten wieczór. No i do zobaczenia na kolejnych wrestlingowych galach.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia na kolejnych galach.